W sercu naszej kaszubskiej miejscowości w Kielnie możemy wspólnie uczestniczyć w wyjątkowym wydarzeniu – odsłonięciu zegara słonecznego.
Alojzy Nôdżel, Mòja wies. Czelno to lubòtnô wies. Dlô mie tenô drogszô jes.
Chto bëlnym chce Kaszëbą bëc, ten mùszi pò kaszëbskù czëc, kaszëbską krew w swëch żëłach miec i òkã dëszë mùszi zdrzec.
Życie płynie, czas ucieka, wieczność czeka na człowieka. Karol Wojtyła mówił, że od lat dziecinnych, kiedy spoglądał przez okno i widział ten zegar, i widział, jak cień wskazówki prze-, przesuwał się po tym zegarze i czytał napis, który do niego przynależał, wiedział, że czas jest bardzo, bardzo cenną wartością. Pobłogosław ten nowy zegar słoneczny, a także całą naszą społeczność, która będzie z niego korzystać.
Jesteśmy, specjalnie słońce zaświeciło, tak? Mówili wszyscy, że słońce będzie świeciło dopiero w niedzielę najszybciej, a w Kielnie świeci już e, dzisiaj. Także możemy sprawdzić, jak ten zegar faktycznie działa. E, dziękuję tutaj za tą oprawę, bo w końcu jesteśmy na Kaszëbach. Ja myślę tutaj, może nie wszyscy wiedzą, bo tu widzę dużo osób też z Kielna, ale też są spoza Kielna. Piękny wiersz, który tutaj <clears throat> najpierw Oliwia, a potem Gordian tak tutaj e, recytował. E, to jest wiersz Alojzego Nagla. I on tutaj dokładnie spoglądał tam z tego okna, to, to jest budynek, w którym mieszkał. E, tworzył właśnie e, tutaj, także pewnie gdyby on dzisiaj patrzył e, tutaj na tą część, e, to nie wiem, czy poznał Kielno, czy nie poznałby Kielna. E, ja bardzo dziękuję tutaj e, stowarzyszeniu za tą e, inicjatywę, że właśnie takie inicjatywy są e, tworzone, wymyślane często. Także z Kaszëb do świata ten przekaz faktycznie idzie i ja myślę, że i ten Alojzy Nodziel, i wszyscy inni mogą być zadowoleni, że dalej są jego wiersze recytowane, ledze to słuchają, także nigdy do zguby nie przyjdą Kaszëbë.
Cała lawina dobrych ludzi, <laughs> ludzi dobrej woli i naprawdę wyszło na to, że no dzisiaj jesteśmy świadkami odsłonięcia tego pomnika. A, i to jest najlepszy przykład tego, że razem możemy więcej. Tu, panie wójcie, pan ma absolutnie całkowitą rację. Dziękuję wszystkim zaangażowanym. Wszyscy razem robią w Grepie, aby było jeszcze lepiej. <laughs> Dokładnie tak.
Szanowna Pani Aniu, szanowny Panie Darku, jesteśmy bardzo Państwu wdzięczni za to, że ten projekt uzyskał światło dzienne.
Bardzo dziękujemy. Jesteśmy zaszczyceni, że dzisiaj możemy tu być, że możemy uczestniczyć w tym e, wielkim dziele. Mamy nadzieję, że będzie ono służyło wielu ludziom, że e, dzieci i młodzież będzie mogła uczyć się, wzrastać. No i było nam niezmiernie miło móc uczestniczyć.
Mamy pokazaną godzinę jedenasta czterdzieści sześć trzydzieści dziewięć sekund. Jest. I to, jeżeli taką godzinę będziecie widzieli na swoim, na swoich zegarkach, ale według czasu środkowoeuropejskiego, czyli zimowego, to w tym momencie słońce będzie nad nami tu, w tym miejscu w zenicie. To, to jest godzina, kiedy nasze słońce pokazuje prawdziwie południe w Kielnie.
I ty, ty to bardzo. Tu je nasza ziemia, kòchana ojczyzna, be to tu są nasze rodzinne Kaszëbë. Albo gminne czy kielińskie Kaszëbë, rodzinne.
A, a stolicą Kaszub co jest teraz? Kartuzy czy mówią Kościerzyna, Kartuzy?
Zależy, kogo pytać.